Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Witam serdecznie w ten piękny dzień, przynajmniej tu, gdzie jestem. Las wokół mnie, słońce, piękna pogoda, lekki wiaterek. Święto życia, święto tego, który powstał z pomiędzy zmarłych. Las wydaje się jeszcze nie do końca żywy, chociaż ptaki śpiewają, ale pełno jeszcze zeszłorocznych liści. Szaro, buro. No właśnie. A Jezus powstał z martwych, święto życia. Jakie to życie jest? To moje życie. Czy rzeczywiście mam kontakt z tym, co jest żywe we mnie? Jezus powiedział, że jestem zmartwychwstanie i życie. On jest tym, który jest zmartwychwstaniem, tak? Jest życiem. I kiedy w Ogrójcu mówi ja jestem, to padają przed nim na kolana, na twarz. Ja jestem. I to jestem mieszka we mnie. I ono jest nieustannie żywe. Ale to jestem, Jezus Chrystus, żyjący, zmartwychwstały, prawdziwy Bóg, prawdziwy człowiek, schodzi aż na samo dno, aż w same głębiny mojego istnienia, mojego życia. I tam być może są takie miejsca, w których jakieś kawałki mnie są jeszcze w grobie. Tak jak wczoraj dzieliłem się przy moich życzeniach, to jest wpis poniżej tego filmiku na Facebooku, dzieliłem się, że i to, co mnie jakoś poruszyło, że kiedy kobiety przyszły do grobu, to kamień został już odsunięty, był już odsunięty. I być może niektóre kamienie mojego istnienia, mojego serca nie są jeszcze odsunięte, jeszcze czekają na to, żeby zostały otwarte, żeby zostały odsunięte, żeby życie zaczęło płynąć, bo ten kamień blokuje przepływ życia, przepływ energii, przepływ miłości. Czy ja coś mogę zrobić, żeby pomóc w tym wszystkim? Po pierwsze, tak naprawdę nic nie mogę zrobić. To jest Jego dzieło. Kiedy kobiety przyszły do grobu, to kamień już był odsunięty. Potrzebuję pozwolić na to. Potrzebuję zgodzić się na to, żeby kamień został odsunięty. Więc pytanie, czy ja chcę tego przepływu, czy ja chcę, żeby życie we mnie płynęło, żeby płynęła we mnie miłość. I to nie jest łatwe, ponieważ różne stare nasze schematy, stare sposoby myślenia, no właśnie, nawrócenie to zmiana myślenia, tak, zmiana umysłu, tak naprawdę zmiana całego człowieka. To, co stare, broni się, po prostu się broni. Okopuje się i broni się na różne sposoby, najczęściej przez intelektualizowanie.
Przez wyjaśnianie sobie, że nie da się inaczej, tak ma być i koniec, kropka. Życie chce stąpić głęboko w moje istnienie, w moje serce i tam chce otworzyć te groby. I może najpierw potrzebuję sobie uświadomić też to, że to jestem, Jezus Chrystus mieszka we mnie. On mieszka we mnie. To znaczy ja mogę bezpośrednio się z Nim skontaktować i z Nim rozmawiać. I w jakimś sensie, uwielbiając Jego jestem, też prosić Go o to, by rzeczywiście to jestem dotknęło mnie i uzdrowiło i wskrzesiło to, co we mnie jest martwe. Ja jestem. Chcę zejść tam głęboko. Pierwsza rzecz to może świadomość i pragnienie, żeby rzeczywiście to się stało. Świadomość też mojego jestem, które jest ściśle złączone z jestem Bożym, z jestem, z Jezusem Chrystusem, jest ściśle złączone. I to jestem jest też wieczne. To jest wieczne, to jest moje życie wieczne, które jest we mnie już. I to jest pierwsza rzecz, którą potrzebuję jakoś sobie uświadomić i przyjąć. A druga to jest przyjęcie mojego istnienia, mojego życia, również z tymi grobami, które są. To, co życie mi przynosi, to, z czym jeszcze sobie nie radzę, to, co jakoś ten przepływ jeszcze blokuje we mnie, to potrzebuję przyjąć. Tak? Bo tylko wtedy tam pozwolę zejść temu, który jest. Tylko wtedy, kiedy ja to przyjmę, kiedy ja się zgodzę, że to we mnie jest, że jeszcze nie potrafię kochać, że nie potrafię przebaczać, że jeszcze dąsam się czasem na bliźnich, że nie potrafię przejść ponad pewnymi rzeczami, czasem drobiazgami, że jeszcze nie umiem zaufać, że jeszcze nie umiem zaufać, że nie umiem przyjąć łaski. Potrzebuję to przyjąć, a my się z tym najczęściej kopiemy, my najczęściej przeciwko temu walczymy. Ale to jest do przyjęcia, to jest do zgodzenia się, że to jest we mnie, są takie przestrzenie, że ten ogród, w którym Jezus jest ukrzyżowany i zmartwychwstały, ten ogród, w którym jest Jego grób, w tym ogrodzie właśnie jest grób, choć ogród wydaje się przestrzenią, w której kwitnie życie. I tak w niektórych przestrzeniach kwitnie życie, a w niektórych jeszcze nie. Czy pozwolę Mu na to? Czy przyjmę życie? Czy przyjmę jestem? Po prostu jestem. Bez dodatków, bez przymiotników, bez określeń, dookreśleń, ani pozytywnych, ani negatywnych. Jestem. Po prostu jestem. I to jestem. To jestem Jego i jestem moje.
Schodzi głęboko. Schodzi aż do moich piekieł, aż do otchłani, w której jest energia mojego życia, jest też moje ja, by je tam stamtąd uwolnić i dać mi pełnię życia. Tego wszystkiego sobie i wam wszystkim z całego serca życzę. Niech się to stanie. Niech idziemy za Chrystusem, który jest cały dla i w męce, i w życiu, i w zmartwychwstaniu. Jest cały dla. I o to w tym naszym życiu chodzi, byśmy byli dla Niego, ale przede wszystkim dla innych, bo w tych innych, w tej rzeczywistości mieszka On, ten, który jest. Zostańcie z Bogiem. Dobrego świętowania.